Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Gdy lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy się modlił, otworzyło się niebo i Duch Święty stąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica. A z nieba odezwał się głos. Ty jesteś moim Synem umiłowanym. W Tobie mam upodobanie.
Dziś Jordan i przypuszczalne miejsce chrztu Jezusa nie wygląda już tak samo. Po jednej stronie karabiny Jordanii, po drugiej karabiny żydowskie. Stała kontrola i pilnowanie, żeby tylko nikt nie przeszedł przez granicę, którą wyznacza ta rzeka. Ale dziś, tak samo jak i wtedy, miejsce to odwiedzane jest przez wielu ludzi. Poszukują jakiejś sfery sakrum, oderwania od szarej codzienności, wyruszenia śladami wędrówki Jezusa. Niektórzy to teoretyczne miejsce chrztu pańskiego traktują jako pewnego rodzaju totem. Coś na zasadzie, jak potrzesz króliczą łapkę, to będziesz miał szczęście. Czyli jak zanurzysz się w tym właśnie miejscu, w którym przypuszczalnie zanurzył się Jezus, to będzie ci się powodziło. Często rozmijamy się z prawdą o chrzcie pańskim, zapominając o tym, że przez chrzest zostaliśmy włączeni w mistyczne ciało Chrystusa, a zatem także w Jego mękę, konanie, śmierć i zmartwychwstanie. Niedziela Chrztu Pańskiego jest zawsze doskonałym czasem na przypomnienie własnej tożsamości. Dziś Jezus mówi do ciebie: jesteś moim dzieckiem. Zdobyłem cię na nowo Bogu, swą drogocenną krwią. Na nowo uczyniłem cię godnym.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.